Cześć! Dzisiaj mam dla Was zakupy yy, i pluszaka. Miałam Wam przed chwilą mówić, że no niestety Wam go nie pokażę, dlatego że on śpi. Zawsze jak nagrywam, albo jak tu siedzę w tym pokoju pod tą szafką tam na samym dole w kącie, yy, ale teraz jak zaczęłam właśnie, już włączyłam kamerę, to akurat wyszedł, więc mogę Wam go pokazać, proszę bardzo. To jest pluszaczek. Uwielbiam, jak on wydaje takie dźwięki. No dawaj. No czemu teraz milczysz? Dobra, więc niech on sobie tutaj siedzi na moich kolanach. A ja chcę dzisiaj Wam pokazać zakupy, jakie ostatnio zrobiłam. Nie ma tych rzeczy dużo, ale to są takie typowo jesienne praktycznie y, rzeczy. Y, plus dwie pary butów, które ostatnio też zamówiłam, więc co, zaczynamy. Zacznijmy może od tego, co mam na sobie, bo jest to nowy sweter, y, który kupiłam niedawno. On jest z Reserved y, i to w ogóle jest jedno, jedna z tych rzeczy, która była w tych rzeczach, które zostawiłam w pociągu. No i jak widzicie, nie, udało na szczęście nam się te rzeczy odzyskać. Były właśnie w tym biurze rzeczy znalezionych, więc bardzo się cieszę. I to są, to jest właśnie sweter z Reserved, kosztował jakoś sto trzydzieści złotych i to jest dosyć sporo, ale to dlatego, że on w składzie ma, już Wam mówię co, bo y, chciałam dwa swetry i jeden niestety już nie, jednego nie udało mi się, to jest chyba wełna w składzie. Czekajcie, sekunda, teraz pewnie jest tu pomiędzy. Tak, jest wełna. siedem procent wełny, czternaście procent bawełny. E, dlatego on jest trochę droższy, ale jest bardzo, bardzo miły, jest bardzo ciepły. E, podoba mi się kolor, podoba mi się, jak on wygląda, e, że jest luźny, mam go chyba w rozmiarze S albo X S, e, już teraz nie pamiętam. Ale naprawdę jest świetny, bardzo mi się podoba, bardzo go lubię i naprawdę jeden z lepszych zakupów. E, dalej, e, z tych rzeczy jeszcze... Dobra, może teraz Wam pokażę rzeczy z Zary, więc czekajcie, bo muszę się oczywiście tutaj schylić. Pierwsza rzecz to jest, ja chyba co, co, ym, co film z zakupami muszę Wam pokazywać y, tą rzecz. I to są spodnie. Dokładnie te same, które już mam, takie szaro-czarne i granatowe. Zdecydowałam się ostatecznie na czarne, dlatego że no, to są najlepsze spodnie, jakie, na, jakie mogłam w życiu trafić. Są idealne, po wielu praniach nic się z nimi nie dzieje i po prostu jestem z nich bardzo zadowolona. Kosztują osiemdziesiąt dziewięć złotych, więc moim zdaniem nie jest to dużo. E, mam je w rozmiarze trzydzieści sześć, tak jak wszystkie inne pary z Zary oczywiście. E, no i są po prostu idealne, bardzo je lubię. Pewnie i tak jak... Sorki. Jeżeli oglądacie moje filmy regularnie, no to wiecie, że bardzo często w tych spodniach chodzę, więc zdecydowałam się kupić właśnie też czarną parę, żeby nie tylko, żeby nie chodzić tylko w tych szaro-czarnych. Kolejna rzecz z Zary to kurtka.
I niestety nie udało mi się już w tym roku w niej pochodzić, więc będzie czekać na wiosnę, chyba że jeszcze się, nie wiem jakim cudem zrobi ciepło i będę mogła gdzieś w niej wyjść. A jeżeli nie, no to właśnie zostawiam tą kurtkę na wiosnę. Ona jest w takim przepięknym kolorze, takim pudrowym, pudrowego różu. Wygląda cudownie. To, co najbardziej w niej lubię, to to, że ona jest taka krótka, więc świetnie będzie wyglądać właśnie do spodni z wysokim stanem i ona kosztowała sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Mam ją w rozmiarze X S. No i to na pewno nie jest rzecz na jeden sezon, tylko na parę sezonów, więc wydaje mi się, że ta cena też jest taka w miarę okej. E, oczywiście nie jest to prawdziwa skóra, ale bardzo mi się właśnie podoba, jak ona wygląda i na mnie, i w ogóle na wieszaku, i w ogóle. I w ogóle. E, więc to jest kolejna rzecz z Zary. Mam jeszcze jedną rzecz. Oversize'owa, można tak powiedzieć, koszula, taka bardzo luźna, co jest, myślę, że ona jest trochę stylizowana na taką męską. I to jest też właśnie Zara, kosztowała sto dwadzieścia złotych, jest w rozmiarze X S. I to jest taki kolor szaro-czarny, czyli tak jak te, tamte spodnie, które też mam. I po prostu jest świetna, jest fajna, żeby na przykład na nią nałożyć jeszcze taki gruby płaszcz, do tego huntery czy leginsy, bo ona jest taka dłuższa, więc spokojnie w leginsach można e, iść. E, I, no i mi się podoba, ma bardzo fajny materiał. Wrzucałam też zdjęcie na Instagrama, jak właśnie mierzyłam tą koszulę, więc jeżeli mnie tam śledzicie, to na bieżąco wiecie, co przynoszę do domu. I dwie ostatnie rzeczy, to jest ten sam kolor. Pierwsza rzecz to jest koszulka z... Dobra. Pierwsza rzecz to jest koszulka z Pull and Bear, taka zwykła, yy, na krótki rękaw z podwijanym rękawkiem, co bardzo mi się podoba. W serek kosztował rozmiar M, kosztowała chyba jakoś trzydzieści złotych albo dwadzieścia pięć. Yy, I właśnie jak miałam ją na sobie, pisałyście mi, że bardzo fajnie yy, pasuje mi w ogóle ten kolor. Też się z tym zgadzam, bardzo lubię ten kolor i właśnie zdecydowałam się na tą koszulkę. I ostatnia już koszula, to w ogóle widzicie dwie koszule w jednym haulu, no to szok, bo ja zazwyczaj koszul nie noszę, ale ta też mi się bardzo podoba, też już ją właśnie pokazywałam Wam w Get Ready With Me. Stradivarius rozmiar S, cena sto złotych. I powiem Wam, że tak, długo szukałam już takiej koszuli właśnie w takim kolorze, ale wszystkie, które widziałam, były z bardzo cienkiego materiału, no i nie oszukujmy się, słabo to wyglądało, bo na przykład mierzyłam w H M, to było, wyglądało po prostu jak szmatka, kosztowała siedem dych. No to wystarczy dołożyć trzydzieści złotych więcej i macie taką naprawdę fajnie jakościową koszulę ze Stradivariusa, która już jest grubsza, no i widać, że ona jest dobrze zrobiona, a nie ta jak, nie ta jak tamta z H and M-u. Mam jeszcze dwie pary butów i obie są z D C, zamówiłam właśnie je, bo była jakaś wyprzedaż yy, i zdecydowałam się właśnie na dwie pary butów. Pierwsza to są takie Klapki inspirowane e, klapkami z Pumy, które stworzyła Rihanna. E, I mam je w rozmiarze trzydzieści osiem, pasują świetnie, one też są właśnie w takim kolorze baby pink, co bardzo mi się podoba. Nie pamiętam, ile kosztowały, ale za obie pary zapłaciłam troszeczkę ponad sto złotych, bo miałam darmową wysyłkę, bo tam od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych jest właśnie darmowa wysyłka. I tak właśnie te buty wyglądają, bardzo mi się podobają, fajnie wyglądają. Oczywiście nie będę nigdzie w nich wychodzić, to są jako kapcie, więc ta para. I druga para to są, to jest coś, co w ogóle nie jest w moim stylu, ale chciałam je zamówić. To są takie właśnie sandałki, które są przepiękne i wiecie co, przykro mi jest mówić, że to nie są w moim stylu buty, bo one mi się bardzo podobają, ale ja niestety nie jestem w stanie długo chodzić w szpilkach, bardzo szybko bolą mnie stopy. Próbowałam i z lepszej firmy, i takie standardowe, no i niestety za każdym razem bolą mnie stopy, więc bardzo rzadko wybieram e, takie buty, ale jako że chcę nagrywać dla Was więcej lookbooków e, i jakieś, wiecie, sylwestrowe rzeczy walentynkowe, które nie, niedługo będą, e, to chciałabym właśnie, e, chciałam się zaopatrzyć w nową parę, a nie żeby cały czas Wam pokazywać te szpilki czarne z Zary albo te z Bershki, bo no też to jest trochę słabe. A że były na wyprzedaży, nie były drogie, no to właśnie zdecydowałam się na te. Mam rozmiar trzydzieści osiem, tak samo te i tamte, i te rozmiary są bardzo dobre. To jest rozmiar, w którym ja chodzę na co dzień, więc plus za to, bo no nie oszukujmy się, czasami słabo jest zamawiać buty y, przez internet, bo nie wiecie tak naprawdę, jaki rozmiar wybrać, y, a akurat w takich na przykład to jest bardzo ważne, no bo to widać, czy to Wam odstaje, czy nie. W botkach to jeszcze, gdzie macie zakryte przód i tył, no to jeszcze jakoś tam, ale no i tak słabo się chodzi w ma- za małych albo za, za dużych butach. Więc tak wyglądają te szpilki, bardzo mi się podobają i, i tyle. Uwielbiam, jak on tak robi tymi łapkami. Nie, nie tak. Mocniej musisz mnie złapać. No ale prawie. Więc dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. E, dajcie znać, co ostatnio wykupiłyście e, w, na zakupach, czy... Bo w ogóle wiecie co, ja, ja szukam takich botków e, z wieloma klamrami, takimi roko, taki, takich rockowych botków, ale jednak takich bardziej delikatnych. Jeżeli coś takiego widziałyście, to dajcie znać. Plus szukam jeszcze kurtki, która jest y, zimowa, ale taka stricte zimowa. Więc jeżeli też coś takiego widzieliście, raczej dłuższą, to też dajcie znać. I to tyle. Więc dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa! Teraz wydajesz dźwięki.